Witam, nazywam się Solarny X, w skrócie Solar X. Dzisiaj pokażę Wam moje PlayStation 2. Pokażę tylko konsolę, bo pad gdzieś mi się zapodział. Oczywiście gry pokazywałem już w jednym z odcinków. Podam link w opisie do tego odcinka z gier na PlayStation 2. Oczywiście na PlayStation już tak praktycznie nie gram. Prawda, jak widzicie, no po prostu PlayStation 2 Slim, oczywiście ta lepsza, nowsza wersja i lepsza. Jak widzicie, ja oczywiście jestem fanem PlayStation. Miałem też PlayStation X, którego nie pokażę, bo po prostu mi się zgubił. Już praktycznie na nim nie gram. Gier oczywiście też nie mam, bo mi się zgubiły. A więc, no, jak widzicie, tu jest po prostu, no po prostu PlayStation 2. Jest on w dobrym stanie. Oczywiście może nie widzicie tego, ale jest w dobrym stanie. Tutaj są różne wtyki. No. I teraz sobie po prostu porozmawiamy troszkę o PlayStation 2. Ja po prostu jestem fanem PlayStation 2. Dużo gier przeszedłem, kiedy byłem mały na tej konsoli. Dużo gier po prostu grałem w dużo gier. Grałem po prostu też niedawno na PlayStation 2. No a więc widzicie, jest to PlayStation 2, bardzo fajne. Oczywiście jestem też wielkim fanem PlayStation, tej serii, którą wypuścił po prostu Sony, którą wypuściło. Ja po prostu lubię grać na tej konsoli. Oczywiście gram też na Xboxie 360, prawda? Jest bardzo fajny, bezprzewodowe pady, wszystko, ale to nigdy nie będzie te uczucie, na którym grałem w PlayStation 2. Wiele, naprawdę wiele godzin frajdy, kiedy grałem jeszcze na tej bardzo popularnej konsoli. No oczywiście, czekajcie, pokażę wam pada. Przejdziemy się nieco. Oczywiście jest tu trochę ciemno, więc może nie widzicie. Jest pora nocna. Oczywiście pada pokażę tutaj, gdzie jest światło, więc... O, dobra. Czekajcie, jeszcze tu kabel. No. Pad wygląda mniej więcej tak. Każdy chyba się orientuje, jak wygląda pad do PlayStation 2. Mi tutaj już się nieco zepsuł, bo mam prawie 7 lat te PlayStation 2. Więc naprawdę jest bardzo super, superowy, nie? Tutaj mi się zepsuł, cały czas odskakiwało, to wziąłem taśmę raz, raz i porządnie po prostu to naprawiłem. Tu też, jak widzicie, kabel. Oczywiście innego pada sobie nie kupowałem, bo mam tam chyba jeszcze jeden, ale to już, jak powiem, to już chyba nieraz mówiłem. Gdzieś mi się po prostu zgubił, zagubił, nie? No a więc, jak widzicie, no, bardzo fajny Pad. <laughs> Mi się bardzo podoba. No i tutaj widzicie, wygląda tak. A więc ja polecam, naprawdę polecam PlayStation 2, chociaż już są te nowsze generacje, już ósme generacje konsoli, czyli praktycznie to jest PlayStation 4, prawda, i Xbox One. No a więc łapkujcie, subskrybujcie. Tu był Solarny X. Do zobaczenia.